To w Polsce nie ma.
O, ta się trochę zakręciła, ale mówi nie, ja idę na przystanek, <laughs> jadę, jadę autobusem. I się nie chce kurwa chodzić.
A znowu, o tak.
A to krowa!
A to krowa.
Widzisz, lesbija jakaś, kurde, no.
Ale się chce.
Ale tu czas płynie wolno, widzę. Nikt się niczym nie przejmuje, nie spieszy.
Nie. Tu kurwa teraz ruch prawostronny.
Jak w Indiach, święte krowy.
Ale <laughs> no faktycznie, ruch lewostronny.
Piąteczka, Mondeo.
Dobra, skręcają chyba, bo pierwsza już idzie tam w prawo.
Druga okiem.
I takim rogiem by tą piąteczkę przerysowała, druga i by się odpadł.
No i bym musiał krowę sprzedać, żeby zrobić to.
S I druga i...
Piąteczkę przybili. No to jeszcze nie wszystkie idą na prawo.
Dawid, też otwórz okno, piąteczkę przybije.
No, ten też jedzie w prawo i ma w dupie. Dobra, to jedź, ja się będę przepychał. No nie, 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 kolego, nie jedź mnie tu teraz.
Się nie nic.
Nie.
O! Bo ogonem dostałem.
Uważaj, bo się kończy ruch, żebyś nie, kołem nie uderzył.
Ty, ale jasno.
Kurwa, tam jeszcze idzie.
Ta, ten jeszcze na prawo goni, kurwa.
A bo one chyba tu idą. Czekaj, Dawid, uważaj, bo one skręcają.
No, skręcają do tego.
Czekaj, stój, stój.
<laughs> Ten to zawróciła, pierdolę, nie idę.
Na czołowe z tobą, zobacz.
<laughs>
Ty, patrz, dwie osoby weszły.
Jak raz No. No też nikt się nie kłóci, że ja będę miał krowę więcej, ten, ten krowę mniej.
Nie, one wiedzą, które, one wiedzą, gdzie mają iść.
No jak wymię wełnę, ja pierdolę, dojenia.
No to będzie. Czekaj, bo się...
Stanęły. I co poszła na, na przekąskę.
No, niespotykany widok na polskich wsiach.
Nie, nie ma krów u nas.
Nie ma już. U nas się nic nie opłaca.
Kurwa, wyprzedzam krowę, no tego jeszcze nie było, no.
Co ona bierze, ma tu trzy.
O, a otworzyła krowa wejdzie. No nie, no już ja nie uwierzę, nie uwierzę.
Wiesz, pewnie z całej wsi zbierają stado, pasą się i potem kurwa idą i te, które mieszka tu, to tu pójdzie, <laughs> to, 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 to tam, tyle.
Każda trafi do swojego domu.
No.